Wiesz, co jest największym błędem w B dwa B copywritingu? To, że próbujesz kogoś przekonać, że się myli. A klient nie chce być przekonywany, no i nie chce się mylić. On chce poczuć, że już miał rację. To się nazywa efekt potwierdzenia. E, nasz mózg nie szuka prawdy. <laughs> On szuka dowodów na to, że dobrze myśli. E, kiedyś robiłam kampanię dla jednej firmy, która zaczynała każde swoje wideo od zdania: Excel to zły wybór do zarządzania projektem. No i konwersja była tragiczna. No dlaczego? No bo jak ktoś korzystał z tego Excela, no to to zdanie brzmiało po prostu jak atak. A nikt nie chce słyszeć w reklamie, źle robisz. E, zmieniliśmy to zdanie na coś w stylu: jeśli masz dosyć chaosu w Excelu, no to jesteś w dobrym miejscu. No i wskaźniki poszły, poszły w górę. Więc sprawiliśmy, że klient myślał, że go rozumiemy. No bo to confirmation bias właśnie sprawdza, sprawia, że ludzie nie chcą się zmienić, oni chcą potwierdzenia, że zmiana to ich pomysł. I to jest coś, co możesz wykorzystać w każdej sprzedaży. Nie zmieniaj czegoś zdania. Spraw, żeby poczuł, że zawsze miał rację. A ty zdarzyło ci się kiedyś napisać coś, co klient odrzucił, bo poczuł się zaatakowany? Daj znać w komentarzu, może zrobimy z tego serię.